Cześć wszystkim, tu Krakers. Dziś odkryłem fajny sposób na otwieranie drzwi ironowych. Wystarczy posiadać jeden klocek dirtu, haczkę, ironowe drzwi, troszeczkę redstone'a, jeden re-, redstone repeater, dwie świeczki. Więc tak, rozwalamy jeden klocek dirtu, robimy taki dołek, kładziemy redstone repeater, kładziemy tutaj dirt, ciągniemy troszeczkę redstone, robimy negację, dajemy zamknięte drzwi ironowe i jak widać jest teraz ten klocek jako zwykły dirt. A teraz wystarczy go zaorać, drzwi się otwierają. Niestety ten sposób jest tylko na trzydzieści sekund, ponieważ jeśli teren jest nienawadniany, ten klocek zamienia się zwy-, w zwykły dirt. Jak widać, zaoram. To jest tak jakbym podeptał, czyli teraz po prostu tak jakby samo się depta i zamykają się drzwi. Więc proszę na to uważać. Dobrze, jeśli się podobało, proszę o subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. To więc to chyba na tyle. Cześć.